Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Popcornik i dzisiaj zagramy sobie w Brothers: A Tale of Two Sons. Ostatni odcinek zakończyliśmy właśnie tutaj i skorzystamy z tej lotni, ponieważ udaliśmy się ostatnio w podróż po jakiś magiczny składnik, który ma uratować zdrowie naszego taty, więc może chwyćmy się i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ciekawa jestem. No i co? Lecimy. Jak tym się steruje? O, zobaczcie, normalnie równowagą musimy zmieniać stronę, żeby skręcać. Czyli w prawo, o. Ale super. Chyba tutaj. O, właśnie. Zobaczcie, teraz już jesteśmy blisko tego zamku, który widzieliśmy z góry. Ale niepokoi mnie to, co się właśnie dzieje, że spadamy. Może spróbujemy tu wylądować? Dam radę, czy to w ogóle mamy ominąć? Chyba kawałek zahaczyliśmy, ale dobra, już nie będę was męczyć tą podróżą. Tylko po prostu spotkamy się już tam przy tej skale. No i jesteśmy. Spróbujemy to w takim razie ominąć, bo wydawało mi się, że zahaczyłam trochę skrzydłem lewym. Więc sobie zejdziemy tutaj na bok.
Tylko gdzie teraz? Może kierujmy się na tą skałę tutaj, bo widzę, że tam są te zarośla. A zresztą nie musieliśmy.
Honida.
Latifu.
Dia. Atai. Dali.
Ah.
No te posągi, powiem wam, że dają do myślenia. Bo wcześniej mogłam sobie tylko poobserwować, jak tata przechodzi grę, a teraz mogę ją przejść sama. Więc no spróbujmy naszych sił. Tylko pytanie, czy idziemy na jeden, czy tutaj na ten drugi też. Dobra. Chociaż może poczekajmy. I niech sobie ten wejdzie. Albo może tak. Rozbujajmy się, bo widzę, że po prostu nie mogę ani wyciągnąć tej ręki tak do skoku. A spróbujmy się rozbujać. I teraz się tym puszczamy. Ciekawy sposób. No i teraz w lewo. Chociaż może od razu puśćmy brata. O, damy radę się chwycić? O. No i idziemy dalej. Co teraz? Może puśćmy się kimś. I spróbujemy teraz te bele tutaj. I do góry w takim razie. I od razu na drugą stronę.
No i chyba jesteśmy na szczycie. Zobaczmy, co tu możemy znaleźć. Co my tu mamy? Tutaj jakieś kraty, pewnie będziemy mogli sobie wejść po nich. A w tę stronę możemy jakoś przejść? Chociaż nie, bo tu zawalone to jest. Chyba jeden z posągów. Więc dobra, wchodzimy na górę. Ale jeszcze czekam na ławeczkę, żeby zobaczyć te widoki. Gdzie teraz? Bo na górę nie możemy. Chyba tutaj w prawo. No i mamy te posągi. Tu na ich ramionach są takie uchwyty i zastanawiam się, czy będziemy mogli się chwycić ich. O właśnie. To spada. To sobie tak stało w spokoju, a my przychodzimy i wszystko niszczymy. No ładnie. Tu w ogóle jakieś gniazdo trzyma. Bęc. Podejdziemy sobie tutaj pod te drzwi. Najpierw upewnię się, czy można tu jakoś wejść jeszcze. Nie, bo tu nie możemy podskoczyć. Dobra. Kolejna wspinaczka.
Tak, ten do góry. Tutaj go puścimy. No i już na szczycie. Chodźmy w prawo. Możemy obrócić kamerę? Nie. Nie da się całkiem. Tutaj też nic nie ma. No to przejdźmy po tej desce. Ła, nie mogę. Myli mi się, który to który. I czasami steruję patrząc na drugiego. Kolejne gałki. Może zamienimy się. I do góry. Cyk. Cyk. I cyk. I czyżby do góry? Wszystko się trzęsie. Ale mam nadzieję, że to się nie zawali. Czemu tu przejść nie możesz? Aha, bo musimy siebie tak prowadzić. Dobra. To idziemy. No świetnie. Jakie tam w ogóle wielkie talerze są. Wchodzimy po schodach. Te są tutaj zawalone z tego co widzę. Złamana deska. I tu nie wskoczymy, ale na ratunek przychodzi nam okno. No i kto by pomyślał? Kolejna wspinaczka.
A to jest taki most zwodzony. A, tu można do góry przecież.
Ah, Umba.
Haita. Kai. Yaya, ata.
Otto.
Coś jest nie tak z mostem. Zobaczmy. No, on tu jest złamany w połowie. Nie dalibyśmy radę przeskoczyć. Więc wejdźmy sobie do środka, zobaczmy, co na nas czeka. Nie wiem, co to za stworzenie tam w klatce. Wygląda jak kot, ale nie wydaje dźwięków kota. Spróbujmy sobie tu wejść na łóżko. Tacy malutcy jesteśmy. Tutaj na przykład damy radę. Też damy radę. Ale zastanawia mnie jeszcze... Tutaj wejdziemy? Chyba nie, za wysoko. Dobra, no to wejdźmy tam, gdzie wcześniej. Czyli tutaj.
Mhm.
Możemy się poprzeglądać. Nie ma tutaj interakcji chyba.
Ara. Dai.
Chociaż. A, możemy to uwolnić. Zobaczcie, tutaj mamy uchwyt i pewnie po prostu podniesiemy tą klatkę. Tu na książce nic nie da, chociaż to jest może jakiś ptak, bo tutaj jest książka z takimi ptakami, zobaczcie. A poza tym ma pióra. Nie wiem, zobaczymy. O. Ciekawe.
Hmm.
Dobra, jak się tu wspiąć? Tędy? Nie, tutaj nie damy rady. Przydałoby się tą klatkę przeskoczyć tutaj. A mały da radę? No właśnie, zapomniałam o tym. Czyli samemu tutaj musimy sobie poradzić.
Naya! Eno!
I do góry.
Naya!
A że ta klatka tam nie spadnie.
Ara. Dahi? Da?
I
Saki.
Dia. E. Vidiana. A. Kurma hadi. Ek. Alikif. E. I. E.
Teraz też taka retrospekcja. Ale przypomniało mi się przecież, że wygląda to identycznie jak ten hipogryf z Harry'ego Pottera. Może to nawet jest hipogryf. Niestety nas opuszcza. I przed nami most. Ale myślę, że pokonamy już go w następnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. No i co? Do zobaczenia. Cześć!